Cześć i czołem w klubie czytelniczej Grzywki nowym. Widzieliście? Możesz tak zrobić jeszcze raz? Teraz będzie robiła tak jak ja. Albo jeszcze czekam na ten moment.
Nie, tak nie robię.
Jeszcze. Daję ci tydzień, aż podrośnie.
Ja nie mam takiej wystającej dolnej wargi. Przepraszam.
Wiele nas łączy, jak widzicie. Na przykład to, że chcemy porozmawiać o jednej książce.
Tadam! Obie ją nawet przeczytałyśmy, co jak wiadomo rzadko się nam zdarza, bo uznajemy, że jak jedna coś przeczytała, to prawie tak jakby druga też,
To się nazywa wspólny umysł czytelniczy. Występuje w przyrodzie w postaci krótkiej przerwy.
ale nie mogłyśmy sobie odmówić przeczytania tej książki i właściwie w dniu premiery, która odbyła się we wtorek ubiegły, cześć Mila, nie wiem, czy ją widać, ale jest tutaj z nami pies.
Tam jest pies jakby co.
Już zakupiłyśmy tę książkę i zaczęłyśmy ją czytać i wymieniałyśmy się opiniami przez internet, bo Justyna była na wakacjach. No i co?
No i ja muszę powiedzieć, chyba ci nawet nie powiedziałam tego zdania jeszcze, że mi się chyba podobała bardziej niż opowieść podręcznej. Że mam wrażenie, że tak, byłam przerażona, jak usłyszałam, że Atwood pisze kontynuację tej książki, bo po pierwsze uważam, że z każdym kolejnym sezonem serialu serial stawał się coraz mniej nadający się do oglądania, a po drugie bardzo jestem sceptyczna, kiedy słyszę, że ktoś planuje przekuć swój wielki sukces w jeszcze większy sukces, bo to się zwykle nie udaje. Ale tym razem się udało.
No tak, bo ta pierwsza część sprzed tam prawie
Ponad 30 lat.
powstała jednak z jakiejś, powiedzmy, potrzeby serca i no Atwood lubi się bawić w dystopię i opisywać, co się może wydarzyć z naszym światem, a no ta druga część, no to ewidentnie została zainspirowana wielkim sukcesem serialu, tym, że ludzie znowu zaczęli o tej książce rozmawiać, że protestujące kobiety na całym świecie przebierały się w stroje podręcznej. No i to mogło wyjść naprawdę bardzo źle. A tymczasem
Tymczasem Atwood, która przez wszystkie te lata, zwłaszcza <laughs> książka znów zyskała taki rozgłos i ponownie wróciła na listy bestsellerów, była pytana...
zaraz po tym, jak Donald Trump został prezydentem, to wtedy
Słuchajcie, jest to jakiś związek, prawda?
jakoś to się łączy dziwnie.
To Atwood była non-stop pytana, co było dalej, ale też co się właściwie stało nie z bohaterkami, tylko z państwem, które opisywała.
Też nie wiesz, jak to się wymawia?
Nie, właśnie cały czas nie wiem, czy to jest Gilead, Gillette, Gillette, czy... Przepraszam, nie będę udawała, że wiem i moje czytelnicze życie jest na tyle szczęśliwe, że jak nie wiem, jak coś się czyta, to czytam po swojemu i jestem z tego bardzo zadowolona.
Ja też właśnie nie wiem, więc...
Swoją drogą dzięki Natalii odkryłam, bo ja, jak wiecie, czytamy obie po angielsku, Natalia częściej niż ja, bo ja mam tak, że jak mam brać słownik i sprawdzać słówka, to się zniechęcam. I dzięki Natalii, bo nie wiedziałam tego wcześniej, odkryłam, że na Kindlu po prostu klika się w słowo i tam jest definicja.
Takie proste.
Wspaniałe, wspaniałe.
No, więc wiemy, co stało się z państwem i wiemy, jak właściwie, wiemy dzięki tej książce zarówno, jak tak naprawdę powstało, ale tak naprawdę również jak skończyło swoje istnienie w takim historycznym sensie. I to jest dużo ciekawsze, niż gdybyśmy dowiedzieli się, co stało się z podręczną, która była główną bohaterką taśm z pierwszej książki.
To prawda. I to byłoby też takie bardzo proste pójście po linii najmniejszego oporu. A tymczasem Atwood zdecydowała nam się pokazać to państwo, wiecie, sami wiecie, które, od środka, z góry i trochę z boku. To znaczy z góry, to znaczy poprzez bohaterkę, ciotkę Lidię, która jest właściwie jedną z, można powiedzieć, może nie matek założycielek, ale takich myślicielek głównych tego reżimu.
No jest twórczynią właściwie wielu zasad, które dotyczyły kobiet.
Tak, ze środka, bo jedna z dziewczynek, która jest wychowywana na żonę.
Opowiada o swojej edukacji i dorastaniu.
I z zewnątrz, bo dziewczynka, która z Kanady, państwa, które z...
Sąsiaduje z tym reżimem i też jest tym państwem, do którego uciekają uchodźcy stamtąd.
Tak, więc możemy zobaczyć troszkę z innej perspektywy niż no, podręczna, która jakby opowiadała o swoim jednym konkretnym doświadczeniu i to oczywiście też było bardzo ciekawe, ale tym razem Atwood zdecydowała się na zupełnie inny wybieg i to jej się super udało, to znaczy te trzy głosy rzeczywiście się bardzo między sobą różnią. No ciotka Lidia oczywiście opowiadająca o tym, co w jej życiu się wydarzyło, że zdecydowała się na czele takiego reżimu stanąć. No ta kanadyjska dziewczynka, to jej opowieść to właściwie taka prawie że opowieść dla młodzieży, można powiedzieć. Takie są tam te elementy,
Tak, no, jakby się czytało powieść Young Adult.
kłótnie z rodzicami, jakieś problemy szkolne i tak dalej. No i też bardzo ciekawa ta dziewczynka wychowywana już wewnątrz i to takie pranie mózgu, którym są poddawane dziewczynki i to, co one uważają za prawidłowe, za nieprawidłowe, jak kobieta powinna się zachowywać. To naprawdę jest fascynujące. No i jest intryga, która sprawia, że wszystkie te trzy wątki w którymś momencie jakoś się przetną. Oczywiście nie zdradzimy, w jaki sposób i jak to się stanie, ale od początku czyta się to fascynująco.
No jest też bardzo ciekawy zabieg, bo jeżeli pamiętacie, opowieść podręcznej to były tak naprawdę zapisy z kasety, z nagrań.
W których podręczna opowiadała o swojej historii, a tutaj mamy do czynienia z relacjami świadków i to są właśnie te dwie młode dziewczyny i z czymś na kształt dziennika, który pisze ciotka Lidia. Tak, dziennika takiego bieżącego, opowiadającego o tym, co tu i teraz, ale też zawierającego wspomnienia z jej przeszłości. Wiemy w końcu, kim była, zanim została ciotką i jaki był jej los. I to w ogóle sprawia, nie wiem jak ty miałaś, że dla mnie ta postać w końcu stała się ciekawa, bo wcześniej w ogóle ona ma dla mnie już do końca i to akurat może niedobrze, będzie miała zawsze twarz serialowej aktorki i jak czytałam, to cały czas widziałam tę postać tak jak ona była przedstawiona w serialu, ale no nie znosiłam jej, a teraz dalej jej nie znoszę, ale przynajmniej ją rozumiem i to jest bardzo fajne.
Mhm. Tak, to znaczy nie ma tam też, ktoś w komentarzach na Facebooku napisał, że zastanawia się, czy będzie musiał odkładać książkę, żeby odpocząć psychicznie. Wydaje mi się, że tutaj w przeciwieństwie do serialu mało jest takich scen rzeczywiście takich strasznych.
Nie ma epatowania przemocą takiego bardzo.
Jest kilka takich momentów, ale no, paradoksalnie one też już tak nie działają, bo jakby tortury można opisać dramatycznie no raz, jakieś
Tak samo molestowanie, czy no.
te wszystkie straszne sceny, one są straszne, ale już trochę wiemy, czego się spodziewać. To znaczy na szczęście Atwood nie poszła w takie szokowanie, że wymyśla jeszcze gorsze rzeczy i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Jest tam kilka takich scen rzeczywiście mocnych, ale one jakoś nie przeważają w tej książce, na szczęście.
No mi się książka podobała tak bardzo, że przeczytałam nawet podziękowania na koniec i bibliografię i wszystko, co tam było. I nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, że w podziękowaniach Atwood dziękuję również przedstawicielom polskiego ruchu oporu, których poznawała w czasie swojego życia, bo jednak ta książka jest też właśnie o tym, jak stawiono opór reżimowi, co prawdziwe historie z życia na pewno pomogły jej lepiej zrozumieć, jak ludzie funkcjonują pod dyktandem jakiegoś reżimu.
Tak. Tak.
I to było super, ale też właśnie było fajne, bo cała ta końcówka była odpowiedzią na to, dlaczego ona w ogóle zdecydowała się tę książkę napisać, bo przecież nie musiała. Naprawdę, ona ani nie potrzebuje tych pieniędzy, ani tego zainteresowania, <laughs> które już ma. Bardzo to było dla mnie też intrygujące i tu Natalia pewnie więcej Wam opowie, bo jak się dowiedziałam, że ta książka jeszcze nie wyszła, a już była nominowana do nagród, to zrobiłam takie nie. A tymczasem była i jest na krótkiej liście.
Tak, jest w finale Nagrody Bookera i jurorzy narzekali trochę na to, jak wiele obostrzeń jest związanych z tą książką. Nawet kiedy ogłaszano tą szóstkę finałową, no to wszystkie książki były jakby na stole wystawione, a Atwood była taka tylko kartonowa atrapa, żeby nikt nie ukradł, nie skserował, nie wypuścił do sieci. Nie skserował, tak <laughs> oldschoolowo.
Oldschoolowo, ale książka jest o oldschoolowych czasach, pamiętacie?
Więc naprawdę dużo było... Bateria ci się wyczerpuje. <laughs> Więc naprawdę było dużo problemów i to wiedzą też wydawcy z różnych krajów. Co prawda no w kilku krajach ukazała się w tym samym czasie, ale no podobno bardzo był duży problem z dotarciem. Ja nawet wiem jako recenzentka, która często przed premierą dostaje książki, że straszny był problem z wyciągnięciem tej książki z wydawnictwa, więc
No mi to jak opowiadałaś, to mi przypominało, jak ja próbowałam dostać nową książkę George'a Martina.
no więc właśnie, to jest z jednej strony myślę, że to jest fajne dla literatury, kiedy ludzie się tak nią ekscytują jak nowym sezonem serialu, a z drugiej no to jest już takie popszaleństwo, trochę jak właśnie z Harrym Potterem, z Eleną Ferrante, która też już wkrótce, jej nowa książka we Włoszech, niestety po włosku jej nie przeczytam przed polską premierą, ale czekamy.
Słuchaj, może warto się nauczyć nowego języka, nie zastanawiałaś się nad tym?
Do listopada. Tak, więc bardzo nam się podobało. Polska premiera w lutym.
Polecamy.
Już jest tłumaczona, już ci się wyłączył Kindelek. Tak.
Było to warto zrobić po angielsku, ale ja na przykład czuję, że po polsku też jeszcze raz będę chciała przeczytać, że to jest na tyle dobra historia, że może będę chciała do niej wrócić. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czy warto czekać, warto. Jeżeli jesteście niecierpliwi, czytajcie po angielsku. Margaret Atwood nie zawiodła naszych oczekiwań. Cieszcie się, że wróciłyśmy razem z Margaret.
Dzięki, Margaret.
To jest wspaniały zestaw.
<laughs> Dałaś radę. <laughs> Ja mam nawet specjalną koszulkę.
A kto ci taką przywiózł?
Wiesz co, to babcia była na wakacjach i...
Babcia w Nowym Jorku.
<laughs> Babciu.
Słuchajcie, no różnymi drogami przemierzają świat nasze babcie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Dawno nas nie było, ale cały czas obiecujemy, że wrócimy i to być może jest właśnie ten moment. Polecamy Wam też nasze filmy z Literackiego Sopotu, które regularnie publikujemy teraz na kanale, bo to są rozmowy z pisarzami, których spotkałyśmy w czasie festiwalu.
Głównie z pisarkami.
Głównie z pisarkami, właśnie to jest nawet ekstra bardziej, bo jest jeden pisarz. Jest już odcinek o tym, jak czują Brexit, a wkrótce będzie też odcinek o tym...
Jak czują Brexit? How do you feel Brexit?
Tak. Tak, how do you feel? How do you feel?
Tak właśnie z nimi rozmawialiśmy. Nie.
Nie, nie, nasz angielski jest lepszy, tę książkę też naprawdę przeczytałyśmy. Oraz będzie taki fajny odcinek, już prawie istnieje, o tym, co oni radzą młodym pisarzom, albo tym, co chcą napisać książkę i to są bardzo ciekawe rady, więc czekajcie, wypatrujcie, jak będziecie subskrybować, to wam YouTube da znać, że to już jest na kanale.
Mhm.
Pa!